Hejo, heja, co nam dzisiaj w duszy gra? Środa, dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego, dwa tysiące dwudziestego piątego roku, druga dwadzieścia jeden czasu angielskiego w nocy. Druga dwadzieścia jeden. I teraz tak, chciałam wam coś powiedzieć, tak. Mam tutaj moje Suno i chciałabym wam pokazać, jak się, że tak powiem, edytuje w tym Suno, czyli jak się poszerza. Czyli załóżmy, mam tutaj trzy B, sześć A, tutaj jest pięć, tu jest dwa B, tutaj nic nie ma. Dzień z dziećmi. Jeszcze tego nie zrobiłam, ale zanim będę pokazywała, to chciałam wam pokazać. Tak, mam jeszcze dwa tysiące sto pięćdziesiąt kredytów. Do pierwszego maja sobie opłaciłam i czyli pierwszego kwietnia opłaciłam, bo to jest na trzy dni, czyli pierwszego kwietnia sobie opłaciłam i muszę powiedzieć, że to Suno od kwietnia go użyłam, używam dwa tysiące dwudziestego czwartego i dzięki temu, że ludzie płacą, to widać, ewidentnie widać, że to Suno się zmienia, gigantycznie się zmienia. Także teraz znowu zrobili, dokonali jakichś zmian, czyli wiem, za co płacę, aczkolwiek ja e, dawno nie płaciłam, nie pamiętam, kiedy przedostatnio płaciłam. E, także e, i teraz tak, wiem, na co płacę abonament. Tutaj troszkę pod kątem Piotra Tymochowicza. Jeśli ja płacę, tutaj było dziesięć dolarów bodajże e, zapłaciłam za to, to miesięcznie mogę cofnąć abonament, czyli akurat mam wycofany abonament i mogę sobie płacić raz zapłacę, raz nie, trochę jest darmowej wersji i teraz tak, wiem, za co płacę. Mogę z tego skorzystać. Zgasł czy nie? Zgasł. Czyli tak, wiem, za, za co płacę i mam dostęp do tego urządzenia. Konkretnie za to płacę dziesięć dolarów. Tyle co e, platforma Q L G e, Piotra Tymochowicza. Proszę Państwa. I teraz tak, e, mam tutaj otwartą piosenkę. I tak, e, zauważyłam, że tutaj e, tak, Inaczej, inaczej wam pokażę, w jedynce może. Jedynkę otworzę z boku i pokażę wam tak. Taki tekst jest troszkę nie bardzo, tutaj nie bardzo na wizji w tym, w, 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 no, <laughs> literki na wizji. Ale też jeszcze tutaj pokażę, zwiększyła się, plik się zwiększył na siedemset dwadzieścia. Jest lepsza jakość, czyli wiem, za co płacę, ale co jeszcze zmienili, to e, mianowicie to, że jak chce się pobierać e, filmiki, może tutaj z czegoś, co nie korzystałam, to tak, e, jest, zobaczcie, wcześniej oni za każdym razem automatycznie było generowany film, a teraz jak chce się wziąć jakiś filmik, to trzeba kliknąć, żeby wygenerowało wideo. I to jest dużo lepsze, czyli na to konto, że automatycznie nie generują filmika, to dają większy plik, większy plik tego, co chcemy wziąć, bo dużo idzie do kosza tak naprawdę z tych nagrań. Nawet te party, czyli takie, co się no, po, połówki jakieś tam brało, to też był filmik z tego tworzony. Także tak. I teraz tak, takie coś jest za duże. I ja zrobiłam takie coś. Takie coś. Teraz sobie to skopiuję. Tylko że tam już wygenerowałam filmik, więc... Ale pokażę wam, jak to się robi. Ja sobie to skopiuję, bo to jest to, ta, ta sama treść, nie zmieniałam nic. Kopię, chociaż czasami w niektórych piosenkach to, to co to jest? Jedynka. I tutaj biorę i sobie to teraz podświetlam szybko, kasuję i sobie wklejam. Wklej. To jest za darmo. Za darmo też można i save. I jest już tekst zmieniony. Tylko musiałabym teraz wygenerować. Tutaj sobie załóżmy, wezmę regenera-, żeby zregenerować to wideo. No to regenerate video i tutaj teraz się przetwarza. Nie wiem, czy się przetworzy, czy nie, bo mają jeszcze jakiś problem. Także, no ale chcę teraz tutaj z tym zrobić. Wiem, że ta piosenka jest e, urwana. Troszkę akurat w którymś momencie mm, W którymś momencie troszeczkę, no tam nie bardzo z rymem zrobiłam i musiałam poprawiać od tego momentu. Od tego momentu muszę tutaj, a, mamo, o, jest indyk kolorowy, dobra, to, yy, a, przecież muszę wziąć edytuj. Yy, Także tutaj sobie i tutaj, dlatego tam się zaświeciło. Dobra, to wykasuję, save i teraz tutaj, nie tutaj, tutaj, teraz e, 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 to było to, to było to i tutaj w innej karcie jeszcze to jest, więc teraz sobie biorę, teraz sobie wezmę to, skopiuję, kopiuj, tak, tak F K pracuje, tak F K pracuje. I teraz wezmę sobie tutaj, jest e, tu extend, extend, czy jak to tam, extract. Dobra, biorę i sobie wpisuję tutaj, wklej. E, I teraz tak, e, nie od, tu jeszcze są minutki. Tu jeszcze są minutki, więc ja muszę teraz sprawdzić, od której minutki um, mi to zerwało. Ale nie w tym miejscu, ponieważ tutaj już skasowałam tę, tę treść, więc muszę w innym miejscu. Tutaj sobie wezmę i to jest to. To jest ta piosenka.
Mamo, mamo, daj zabawki, mamy dużo.
I teraz sobie, żeby...
Mamo, daj zabawki, mamy dużo dzisiaj trawki. Od skakania i biegania bolą nóżki. Może zrobisz nam wydmuszki. Drobne mrówki.
O, i tutaj e, tego nie ma. Prze, te, tego fragmentu nie, nie wzięło, więc teraz tutaj muszę sobie troszeczkę cofnąć i zobaczyć.
Zrobisz nam wydmuszki.
Dobra, i jest minuta pięćdziesiąt cztery, więc teraz sobie tutaj ustawię na minutę i pięćdziesiąt cztery. I teraz mam I teraz mam już odpowiedni moment, od którego tutaj o, od razu widzicie ścięło, bo odkliknęłam, no i tutaj do takiego momentu, minuta pięćdziesiąt cztery i teraz mogę zrobić create, tylko chyba dobrze wpisałam, bo czasami i literówki zrobię i coś tam tutaj też zmienili, bo wcześniej gdzieś indziej było, pozmieniali, całkowicie pozmieniali, znaczy nie całkowicie, no ale dużo, dużo, naprawdę widać, że pracują, widać, że pracują nad tym, żeby ulepszać. W przeciwieństwie do projektu Q L G. Tutaj ewidentnie ja widzę, widzę taki skaning osobowości. Dobra, tworzymy. I teraz się tworzy. To bardzo szybciutko. To jest czwóreczka. Robi się czwóreczka. Także. <clears throat> Także czwóreczka się już zrobiła. Tutaj jakieś takie nie bardzo obrazki są. W każdym bądź razie coś generuje. Jeszcze, jeszcze się nie wygenerowało, bo nie ma czasu. Tutaj są, jest czas w tych, no a tu są takie kreseczki, więc na razie się generuje. Tworzy. Sztuczna inteligencja tworzy. Ja właściwie mogłabym to już tutaj sprawdzić, jak to się generuje, ale nie będę na razie sprawdzała. Ja sobie czwóreczkę tutaj sprawdzę, jaką ja mam czwóreczkę, bo ja ściągam te zdjęcia. No, czwóreczka nawet jest ładna, to tak też można zmienić. Też można by było zmienić tutaj. O, tu już się wygenerowało, więc tutaj mogę sobie to sprawdzić.
Drobne mrówki w dzień słoneczny wietrzą pałac swój odwieczny, wieczny, chrząszcz biedronka.
No też nie wygenerowało tego. Też nie wygenerowało. No i co? No i co? Dobra.
Drobne mrówki w dzień słoneczny wietrzą pałac.
No też nie wygenerowało. No i co? No i no co, mam jeszcze raz to kliknąć? No i właśnie dlatego tak jest. A, B, C, D, coś tam robię, bo, <laughs> bo właśnie... A, bo tutaj jest coś tam. Tu. Dobra, jeszcze raz generujemy. To będzie tak. Tu będzie A, B, teraz C, D się będzie robiło. I czwórka. Czwórka C, D. Teraz.
Te obrazki takie są nie bardzo, więc ich nie wiem, nie będę ściągała. A B, cztery A B. No dobra, może zapiszę. Zapisz grafikę jako cztery, cztery. Tutaj sobie wezmę, nie wiem, czy to przechwyci, jak zapisuję, czy nie, cztery A. To było A czy B? Ale datę powinnam zmienić. Nie. A, tu było. To i to. Um, dobra. Zapisz jako. Tu sobie nie ósmy, tylko już jest dziewiąty. Po północy jest dziewiąty. Sobie zmieniam. I teraz tutaj B. B i zapisuję. Także jest już dziewiąty zapisany. Tutaj jest już zrobione. Dobra, lecimy.
Drobne mrówki w dzień słoneczny wietrzą pa-
No też nie wygenerowało, no. Nie wygenerowało tego, no.
Drobne mrówki w dzień słoneczny.
No. No i nie mogę tego przetworzyć, no. No i co ja mam zrobić? Tak czasami jest właśnie, że czegoś nie wygeneruję, no. Ajajajajaj. Bezczelne suno. A tych krówek też nie będę. Nie, to są owieczki, czy co to są? Owieczki. I czasami tak jest. Dobra, do trzech razy sztuka jeszcze. A, opłacone mam, to tam trudno się mówi. Jeszcze raz, do trzech razy sztuka. Jak nie będzie, to trudno się mówi. A we wcześniejszych, co tam miałam, co tutaj miałam te B, tu A B, tu sześć A, trzy B, to mi wygenerowało, bo też tam nie było wygenerowane, tej, tej właśnie jednej frazy nie było. Także sprawdzam od razu.
Drobne mrówki w dzień słoneczny wie...
Nie ma.
Drobne mrówki w dzień słoneczny wietrz.
Też nie ma. No i co? Ja myślałam, że coś będę łączyła. Hmm. W takim razie nie wiem, no. Jeszcze chciałam pokazać, jak się robi, mm, jak się robi wycięcie.
Z, też z wycięciem, bo tutaj mam okrop, czyli wycinałam, bo było za dużo. Także hmm, chyba że na, na tym Qlogos pokażę. Qlogos, a co to? Dzień, aha. O, tu fajne wygenerowało coś. <laughs> Haha, pociągi wygenerowało. Dobra, to będzie tak, A, B, C, D, E, F. Dobra, zapisz jako będzie E, E i F. Mm, mm, mm. I F zapisujemy. F zapisane. No dobra, załóżmy się pobawię, z, bo to za to już się nie płaci. No tutaj sprawdzimy.
Drobne mrówki w dzień słoneczny wietrzą pałac, snują pałac swój odwieczny, wieczny. Chrząszcz biedronka, konik polny, chyba jestem już spokojny. Mamo, mamo, daj zabawki, mamy dużo dzisiaj trawki. Od skakania i biegania bolą nóżki. Może zrobisz nam wydmuszki. Teraz dzieci idą spać, minął dzionek, jak mam w tym samym zawsze trwać. Trwać. Mamo, krowa muczy sobie,
Aha, może jeszcze wezmę tutaj, bo to było z tego, z tego pociągu. To jeszcze tutaj jest e, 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 Get whole song, czyli weź całą piosenkę i teraz tu się tworzy cała piosenka. Także w międzyczasie, a tutaj sobie puścimy.
kurki gdaczą. Gdzież w zagrodzie świnka chrumka, kogut pieje, opowiada miejskie dzieje. Mamo, mamo, daj zabawki, mamy dużo dzisiaj trawki. Od skakania i biegania bolą nóżki. Może zrobisz nam wydmuszki. Teraz dzieci idą spać, minął dzionek, jak mam w tym samym zawsze trwać.
Trwać.
No, a tutaj jest jeszcze, że można zmienić i można tutaj, załóżmy, to ściągnęłam, zaraz ściągnęłam, ściągnęłam, dobra, jest lokomotywa, dobra, to ja tutaj pokażę, tak jest. Ja sobie tutaj wybieram i sobie wklejam, ten sam obrazek wkleję tu i jest jeszcze tutaj, można sobie o, z, zrobić o takie, mam nadzieję, że to będzie widoczne. O, sobie troszeczkę powiększyłam, żeby tam tych kresek jakiś nie było widać. Może jeszcze troszeczkę. O, i teraz dodajemy. I to już jest zmienione w tym. W tym jest zmienione i teraz tutaj słuchamy.
Mamo, mamo, daj zabawki.
Dobra, jest takie coś. I teraz sobie załóżmy, weźmiemy tak i w opłaconym, w opłaconym jest możliwość crop, czyli utnij. Jest możliwość ucięcia i sobie na przykład lecę do końca i tutaj sobie mogę, aha, tutaj jeszcze plusikiem można sobie powiększyć, ile żeby tam, nie tutaj, tu, tutaj, o ile sobie uciąć i na przykład sobie tutaj wezmę,
Teraz dzieci idą spać, minął dzionek.
właściwie mogę uciąć, e, mogę uciąć, zaraz tutaj mogę uciąć gdzieś.
Minął dzionek, jak mam w tym samym zawsze trwać. Trwać.
O, i tutaj do tego momentu mogę sobie uciąć, żeby nie przedłużać, to jeszcze tu paseczek i sobie wziąć. Muszę powiedzieć, że chyba to jest troszeczkę lepiej zrobione niż na YouTube, bo na YouTube też można wycinki robić. To znaczy nie, na YouTube można ileś wycinek zrobić, tutaj tylko jedną chyba można wycinkę zrobić. Ale to nawet mi się tu tak no podoba. Pewnie jeszcze będą to rozwijać.
Trwać.
O, i jest. I teraz tutaj jest crop, ale to jest tylko dla tych, którzy płacą. Crop i sobie teraz coś tam pracuje w tle. Sobie wytnie, ale tu nie będzie, będzie pokazany error w którymś momencie, ale sobie odświeżymy tutaj i będzie wtedy kropnięte, czyli ucięte. Także tak Ewka pracuje. Czy się zapisało? Zaraz zobaczymy. Odśwież. I teraz, czy się zapisało? Zapisało się. No i teraz jest takie, takie coś.
Mamo, mamo, daj zabawki, mamy dużo dzisiaj trawki.
No to tak tylko chciałam pokazać, że wiem, za co płacę.
Od skakania i biegania bolą nóżki.
Wiem, za co płacę. Aha, i tutaj jeszcze jest, bo też jest, ja to usunę później, bo to jest bez sensu.
Może zrobisz nam wydmuszki. Płynie woda gdzieś za wałem, chyba pisać nie przestanę.
Czyli ta czwórka się nie nadaje, czyli będę musiała ją całą wyrzucić.
Kwiaty kwitną dziś w ogrodzie, dzieci siedzą w samochodzie.
A tutaj jeszcze jest właśnie to.
Piesek szczeka na wiewiórkę, kotek zrobił dziś powtórkę.
I tutaj jak się ucina, to takie coś powstaje, więc to można jeszcze raz skasować, żeby to nie było, bo później save,
Wlazł na płotek u sąsiada i tak śpiewa dziś brygada. Mamo, mamo, daj zabawki, mamy dużo dzisiaj trawki. Od skakania i biegania bolą nóżki.
żeby później nie było w piosence.
Może zrobisz nam wydmuszki.
A, teraz nie ma tego,
Mamo, popatrz, królik biegnie, a tam patrz, są gołębie. Królik biega po trawniku, a na polu ślady po koniku.
teraz nie ma tego, że error, ale dobra, czyli pracują cały czas na tym.
Mamo, krowa muczy sobie, kurki gdaczą gdzieś w zagrodzie.
Dobra, to mogę zamknąć.
Świnka chrumka,
Dobra, pauza. I teraz tak, um, tu, aha, tu edytowałam i teraz jest coś takiego. Jest wzięcie znowu get, nie, nie get, tylko kre, żeby wykreowało wideo. Teraz kreuję wideo i e, proszę Państwa, e, jak kre... Aha, właśnie. Dopiero później muszę e, zmieniać ten, tak jak mam tutaj T, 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 O, trzy B, to w którymś momencie jak zmieniali, to wcześniej mogłam wcześniej napisać te liczby.
No, a teraz muszę czekać na koniec, żeby ten, ale tu sobie pousuwam dzień. Dobra, tu usunę to, part usunę, bo to po co mi tyle. Tu usunę, tu usunę. Także przy was też pousuwam do kosza, bo to mi nie jest potrzebne. Dobra, i tutaj jeszcze jest jedno. Dobra, usunę. No i teraz tak, sprawdzam, czy jest już, już wygenerowało wideo, czyli teraz mogę sobie pobrać wideo. Mm, dobra, tutaj nie będę liczby zapisywała, bo tylko chciałam dać taki przykład. Ile to nagranie? Ojejku, dwadzieścia pięć minut. Także teraz chciałabym, teraz chciałabym tutaj pokazać um, podgląd ekranu i teraz chciałabym pokazać, tu jest to, co robiłam.
Mamo, mamo, daj zabawki, mamy dużo dzisiaj trawki. Od skakania i biegania bolą nóżki.
O, i takie coś wyszło.
Może zrobisz nam wydmuszki.
Aha, taka zabawa.
Płynie woda gdzieś za wałem, chyba pisać nie przestanę. Kwiaty kwitną dziś w ogrodzie, dzieci siedzą w samochodzie. Piesek szczeka na wiewiórkę, kotek zrobił dziś powtórkę. Wlazł na płotek u sąsiada i tak śpiewa dziś brygada. Mamo, mamo, daj zabawki, mamy dużo dzisiaj trawki. Od skakania i biegania bolą nóżki. Może zrobisz nam wydmuszki. Mamo, popatrz, królik biegnie, a tam patrz, są gołębie. Królik biega po trawniku, a na polu ślady po koniku. Mamo, krowa muczy sobie, kurki gdaczą gdzieś w zagrodzie. Świnka chrumka, kogut pieje, opowiadam wiejskie dzieje. Mamo, mamo, daj zabawki, mamy dużo dzisiaj trawki. Od skakania i biegania bolą nóżki. Może zrobisz nam wydmuszki. Kurka gdacze będą jajka, tak stworzyła się ta bajka. Mamo tu, mamo tam, dziś Kacperek poszedł sam. Pierwsze kroczki dzisiaj stawia, no i będzie dziś wyprawa. Wszyscy poszli na spacerek, oj przepraszam, jest rowerek. Mamo, mamo, daj zabawki, mamy dużo dzisiaj trawki. Od skakania i biegania bolą Nóżki, może zrobisz nam wydmuszki. Drobne mrówki w dzień słoneczny wietrzą pałac, snują pałac swój odwieczny, wieczny. Chrząszcz biedronka, konik polny, chyba jestem już spokojny. Mamo, mamo, daj zabawki, mamy dużo dzisiaj trawki. Od skakania i biegania bolą nóżki. Może zrobisz nam wydmuszki. Teraz dzieci idą spać, minął dzionek, jak mam w tym samym zawsze trwać. Trwać.
Dobra, czyli w Suno wiemy, za co płacę abonament. Także dziękuję za uwagę. A tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Jeszcze tutaj o, zabaweczki chowamy do pudełka. Tutaj o, macie koniec zabawy. Um, no. Pa, pa.